Cześć wszystkim, dzisiaj Papa Louie 3 When Sundays Attack. Dzisiaj zrobimy sobie osiągnięcie. Mianowicie... Jest coś jeszcze? To robię jako finałowe, jakby kto pytał. No to jeszcze się ponabija, to też. To osiągnięcie i to zrobię, jak będę miał wszystkich klientów od tego. Jeszcze niektórych nie mam. To chciałem zrobić. Mamy już 16 załatwionych z 25. Czyli ile każdy by musiał załatwić? 25, a 16 to jest 9. Czyli po prostu w którymś levelu. No tylko, że Alberto i Penny, tak. Chciałem, żeby obaj się wykazali. Dobra, to zrobimy piąty level. Alberto i Penny. Trochę Alberto, trochę Penny. I zrobią te Sundays w levelu piątym. Tylko coiny jeszcze ważne. Tylko że te, co są tutaj w wodzie, to już ominę. Chociaż ja chcę je omijać. Dirt nade mną przeskoczył. Nie będziemy ich omijać. Przepłyniemy, pozbieramy. Coinów nigdy za wiele, a zawsze szybciej będzie mnie stać na stroje. Nie chcę płynąć tam, bo jeszcze tutaj są. Gdzieś tu były, nie? Ach.
Porywa mnie to w górę, więc ja nie muszę pływać. Oj, wleciałem w niego. No, ale już więcej coinów tutaj nie ma. Więc przejdziemy sobie po prostu tą ścianą w górę. A czy ja mogę jakoś zebrać te coiny? Tam chyba nie. Ewentualnie na derbach by musiał się odbijać. Dobra. Chodziło mi o to, żeby... Dobra. Okej, ile każdy by musiał załatwić? Penny by jeszcze jednego na pewno załatwiła. Dobra. Penny załatwi 2, a Alberto załatwi 5. W sumie nie wiem, po co ja się bawię z innymi przeciwnikami. Po co mi oni? Do ciebie wróci Alberto. Tylko za daleko jest do niego, ale dobra już. No, tu jest Sundays. Okej. Spłyń na dół. Okej. Teraz wychodzimy z levelu. Pierwszy raz robię coś takiego, że wychodzę z levelu i zamieniam klientów. Okej, to co? Alberto wchodzi. Okej, zaczynamy. Trzeba wrócić w te dwa i potem pójdziemy po te następne. Mamy trzy Sundaysy. Oj. Okej. Trzeba wypłynąć tu. A no tak, bo nie jestem double jumpem. Już chciałem double jumpować. No trafiło cię? Zaraz monetki spróbuję. A nie zebrałem monet. Okej. Okej, gdzieś tu był Sundays. Szkoda, że straciłem całe życie prawie. Ja może zjadę tu? Nie wyszło. Trafiłem w miętę. Miętę trafiłem.
Okej, to teraz nie stracimy życia. Oj. Okej, udało się. A, sama spadła. Nie wiem, coś... Bomba pływa? Nie. Ha, chodzi po dnie. Okej, teraz dash. I w dół. I w dół, i w dół, i w bok. To jest jedno z niewielu osiągnięć, które tylko w jednym levelu robię. Znaczy dokończam, bo już zaczęte jest, tak. Worki jak robiliśmy, to trochę się nabiło. Jednak Sundaysy zabijali. Oj. Okej. A teraz to skończę. Żeby mógłbym nie robić specjalnie odcinka dla tego osiągnięcia, ale jednak robię. Okej. Nie może tu już być. Spadamy stąd. Okej, weźmy te monety. W sumie jest taki jeden mały mek. Ciężko będzie zrobić dwa Sundays z Albertem. I przy okazji, znaczy nie trzeba z tą liczbą wychodzić z levelu, tak? Ale chodzi o to, że Sundays, do którego się trzeba wspiąć, jest na środku levelu i teraz już w sumie chodziło mi o to, że jeśli chciałbym mieć liczbę 9 Sundaysów zabitych na koniec levelu, to bym musiał... Już? Dobra, już nieważne. To wam No, myślałem, że więcej mam tych Sundaysów do zabicia. Albo nie zginąłem dziś. Dobra. Jak widać, nie poczułem kiedy. A dobra, bo czekajcie, już wiem jak. Przecież zrobiłem dwa Sundaysy więcej Albertem. Okej. Przecież je dwa razy zabijałem. Już wiem, o co chodzi. Okej, Penny się pocieszyła. I tak jeszcze będziemy przecież zabijać nimi Sundays w levelach, gdzie jeszcze na orkie są przypisani. Okej, to do zobaczenia. Cześć.